Stowarzyszenie Aktywności Zawodowej PASSA w Kielcach powstało w dwa tysiące dwunastym roku. Zajmuje się organizacją szkoleń i projektów z zakresu bezpieczeństwa publicznego i osobistego. Procedury działania w sytuacji zagrożeń w miejscach publicznych. Oferujemy specjalistyczne szkolenia z zakresu przeciwdziałania atakom nożowników czy zagrożeniom Active Shooter, między innymi w placówkach oświatowych, centrach handlowych, na dworcach kolejowych czy pociągach. Posiadamy specjalistyczny sprzęt, własną bazę szkoleniową, specjalistyczny trenażer strzelecki umożliwiający bezpieczny i dynamiczny trening strzelecki.
Naszym atutem jest bogate doświadczenie oraz profesjonalna kadra instruktorska. W latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dziewiętnastego z zakresu bezpieczeństwa przeszkoliliśmy ponad trzydzieści pięć tysięcy osób. A do grudnia roku dwa tysiące dwudziestego już ponad pięćdziesiąt tysięcy.
Realizujemy autorski projekt Niezatapialni z zakresu bezpieczeństwa nad akwenami wodnymi, promując zasady zdrowego i bezpiecznego wypoczynku. Podejmujemy wspólne działania z policją, strażą pożarną, służbą więzienną, ratownictwem medycznym i innymi służbami i instytucjami odpowiedzialnymi za bezpieczeństwo. Ochrona osób i mienia. Kolejna kategoria realizowanych przez nas szkoleń. Kursy dla pracowników ochrony. Kwalifikowany pracownik ochrony fizycznej. Szkolenia doskonalące umiejętności kwalifikowanych pracowników ochrony oraz kursy z zakresu zabezpieczenia imprez masowych. Duży nacisk kładziemy na realizowanie zajęć praktycznych oraz symulowanie zagrożeń, na jakie może być narażony pracownik ochrony podczas wykonywania czynności służbowych. Kursy instruktorskie, instruktor samoobrony, taktyki i technik interwencji, instruktor strzelania sportowego, bojowego i dynamiczno-praktycznego. Po ukończeniu kursu uczestnik otrzymuje legitymację instruktorską oraz certyfikat w języku angielskim. Wydawane przez nas uprawnienia honorowane są na terenie całej Unii Europejskiej. Jeżeli chcesz zdobyć dodatkowe punkty przy rekrutacji do policji, wojska czy więziennictwa, zapraszamy na szkolenia z zakresu przygotowania do pracy w służbach mundurowych. Co nas wyróżnia? Stowarzyszenie PASSA jest akredytowanym centrum egzaminacyjnym. Oznacza to wysoką jakość świadczonych usług, profesjonalną i doświadczoną kadrę instruktorską, specjalistyczny sprzęt oraz gwarancję zdobycia wiedzy i nowych kwalifikacji. Stowarzyszenie Aktywności Zawodowej PASSA jest laureatem dwóch nagród Wojewody Świętokrzyskiego. Laur Świętokrzyski w kategorii Działania na rzecz bezpieczeństwa oraz Czyste Serce za działania na rzecz zwiększenia bezpieczeństwa dzieci, młodzieży, kobiet i osób niepełnosprawnych. Współpracujemy ściśle z Europejskim Centrum Bezpieczeństwa, w którym zrzeszone jest grono międzynarodowej grupy ekspertów do spraw bezpieczeństwa, między innymi z Włoch, Hiszpanii, Irlandii, Francji i Polski czy Ukrainy. Wspólnie ustalamy i wdrażamy międzynarodowe standardy w zakresie procedur działania w sytuacji zagrożeń.